Gość poranka dwójki.
Profesor Aleksander Bartłomiej Skotnicki, dzień dobry.
Dzień dobry.
Światowej sławy hematolog, transplantolog, a także przyjaciel ocalonych z Holokaustu, badacz historii Żydów w Polsce, w Krakowie między innymi. To wielki zaszczyt gościć pana, panie profesorze, w tym szczególnym dniu, dniu siedemdziesiątej piątej rocznicy wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. Przed godziną rozmawialiśmy z antropolog kultury z Instytutu Pileckiego o, o takiej pułapce, w której się łatwo możemy znaleźć. Z jednej strony pułapka rocznic i liczb, które są abstrakcyjne, z drugiej pułapka emocji, czasem zbyt łatwych emocji. Jak nie wpaść w obie?
Ten dzień jest bardzo szczególny, bo przypomina nam o tragedii, która miała miejsce podczas drugiej wojny światowej i trzeba pamiętać, dotyczy to nie tylko byłego obozu Auschwitz-Birkenau, ale wielu innych obozów w Polsce, w których zginęło więcej ludzi niż w Oświęcimiu. Trzeba o tym pamiętać, że była przecież Treblinka w tu Warszawie, wiemy, dla krakowian był Bełżec, gdzie w sumie zginęło więcej niż w Auschwitz. To jest jeden, jedna sprawa. Druga, że przesłanie walki z odrzuceniem człowieka, z nietolerancją, z traktowaniem mniejszości przez większość jako coś gorszego, mniejszości czy to narodowościowej, czy religijnej, czy seksualnej, jest to przesłanie na dzisiejsze czasy. Jak również kwestia ratowania. To bardzo pięknie, że Polscy Sprawiedliwi uzyskali statut weteranów za czasów Le, Le, Lecha Kaczyńskiego. Oni byli bohaterami, większymi nawet od bohaterów państwa podziemnego, od żołnierzy y, Armii Krajowej. Albowiem sprawiedliwi nie mieli dowódców, nie mieli broni, nie mieli żołdu, jak mieli żołnierze A K z Londynu. I to przesłanie, że trzeba, tak jak Irena Sendlerowa mówiła, podać rękę potrzebującemu, nawet będąc w sytuacji zagrożenia, jest to przesłanie na dzisiaj. Z tym, że dzisiaj nam nic nie grozi, pomagając innym ludziom. A też wielu ludzi tego nie chce czy nie może robić.
Obserwując to, co czasami pojawia się w mediach społecznościowych, widać przede wszystkim te Tę łatwość, tę, tę łatwość także przekraczania pewnych granic przez młode pokolenie. Jakiś czas temu no, szerokim echem na całym świecie obiły się te fotografie właśnie z, ludzie robili sobie zdjęcia na rampie kolejowej w Auschwitz, na torach, prawda? Ta, ta, ta próba, no właściwie można się zastanowić, czym to jest, czy to jest brak edukacji historycznej, czy, czy brak takiego stosunku, który poprzednim pokoleniom towarzyszy i właściwie jest oczywisty. Pokoleniom, które nawet nie musiały mówić, bo, bo wszystko było jasne.
Jestem zdecydowanym przeciwnikiem trywializacji czy wręcz komiksowania, jeśli mogę tak powiedzieć, tra- tragedii Holokaustu, czy jak niektórzy próbują odbrązawiać bohaterów tamtych czasów, na przykład Irenę Sendlerową, albowiem ta tragedia była niewyobrażalna i tylko pochylenie się nad nimi, przypominanie, zachowanie pamięci jest wyrazem naszej kultury, wzruszenia, ale przede wszystkim sprzeciwienia się, aby dzisiaj nie miało to miejsce. Mógłby pan zapytać, dlaczego ja, lekarz, się tym zajmuję. Moja odpowiedź brzmiałaby następująco. Jestem obecnie wiceprezesem Towarzystwa Lekarskiego Krakowskiego, założonego sto pięćdziesiąt lat temu, i nasze towarzystwo przez trzydzieści lat powojenne wydawało zeszyty oświęcimskie. Przez moich poprzedników, profesora Bogusza, zwłaszcza profesora Kępińskiego, którzy, który to comiesięczne wydanie przeglądu lekarskiego było poświęcone uwolnieniu Oświęcimia, czyli to było styczeń, i przez trzydzieści lat byli więźniowie, ale też właśnie lekarze, czy to polskiego, czy żydowskiego pochodzenia, których postawa była wspaniała w tym czasie. Sami byli więźniami, a próbowali innym, innym pomagać. I, i te trzydzieści lat, trzydzieści zeszytów oświęcimskich było dwukrotnie nominowane do Pokojowej Nagrody Nobla, dlatego że jest to autentyczna dokumentacja tamtych czasów. Jak mógłbym ja, dzisiejszy współczesny lekarz, pracujący w, w towarzystwie lekarskim, nie kontynuować tych myśli, nie organizować co roku spotkań w auli Collegium Novum właśnie w styczniu, co jest poświęcone tym tragediom, a w tym roku, dokładnie kilka dni temu, mówiliśmy o Sonderaktion Krakau, gdzie Gestapo aresztowało prawie dwustu polskich profesorów z Uniwersytetu Jagiellońskiego, z Akademii Górniczej, w tym dwudziestu trzech lekarzy, kierowników klinik.
Wyobraźmy sobie, y, czołowe postacie medycyny krakowskiej nagle przestają istnieć. Są wysłane do strasznego obozu w Sachsenhausen, gdzie wielu z nich umarło w bardzo trudnych warunkach. Jeżeli do tego jeszcze dodamy, że już w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy zakazali żydowskim lekarzom leczyć nieżydowskich pacjentów, a przed wojną w Krakowie na pięćset lekarzy połowa, czyli dwieście pięćdziesiąt było żydowskiego pochodzenia, jaki to był cios w społeczność Krakowa w okresie wojny. Nagle połowy lekarzy nie ma. To tak jakby dzisiaj zamknąć połowę y, szpitali w Warszawie, gdzie ludzie mają się leczyć. Ten, ten cały wymiar, y, trzeba pa- patrzeć na to bardzo szeroko.
No właśnie, tak samo krew, która w pana życiorysie, panie profesorze, pojawia się nie tylko dosłownie, ale i, i symbolicznie, bo to jest chęć takiego odkrycia opowieści o, o przedwojennym Krakowie, której częścią tkanki jako, jako organizmu, podobnie jak częścią organizmu Polski, była społeczność żydowska.
Krew jest wyrazem naszego życia, obiegu informacji w naszym organizmie. Przez krew przechodzą impulsy, również hormonalne, immunologiczne, odpornościowe. I krew jest bardzo ważna, albowiem ten produkt szpiku kostnego może być wymieniony od drugiego człowieka, właśnie innej narodowości, innej religii, a nawet innej rasy i może przywrócić życie. Czyli w, mimo że to jest daleka analogia, mówimy o Holocaust survival, ci, co przeżyli Holokaust. My w mojej pracy mówimy leukemia survival, ci, co przeżyli białaczkę. I to ratowanie ludzi w naszych warunkach oczywiście znacznie y, ułatwione dzisiejszymi możliwościami medycyny, ale życie się ma jedno. Można zginąć z powodu zbrodniczej ideologii, można zginąć z powodu śmiertelnej choroby. Życie się ma tylko jedno. I, i y, ci, co ratowali zagrożone życie w czasie okupacji, są rzeczywiście ludźmi na, najwyższej kategorii. I pamięć o nich jest naszym obowiązkiem. Nie było ich wielu. Bohaterów nigdy nie ma dużo, ale ci, co byli, to są wspaniałe postacie. I, i będę dzisiaj mówił w Muzeum Polin również o Janie Karskim, który jest takim symbolem nieobojętności, wychodzenia naprzeciw ludziom w potrzebie. Co więcej, Karski przekraczał granice okupowanej przez Niemców Europy, dotarł do Londynu, dotarł do Ameryki, niosąc przesłanie tragedii, która tu się dzieje.
I on spełnił swoje piękne zadanie i jest dzisiaj symbolem na całym świecie uznawanym przez największe autorytety.
Zadanie zostało spełnione, ale też gorzka lekcja odkrywana cały czas przez nas po latach, że Zachód nie mógł uwierzyć i nie zawsze chciał słuchać tego, co raportował Jan Karski, Witold Pilecki. W ubiegłym tygodniu Instytut Pamięci Narodowej opublikował film Raport z Auschwitz, w którym pojawiają się dokumenty mało znane czy wręcz nieznane o tym, że od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do końca wojny Polacy informowali aliantów o tym, co dzieje się na terenie nazistowskiego obozu.
To jest tylko przykład, jak to, co się dzieje w innym kraju, traktujemy, że nas to nie dotyczy. A mm, słynny,
Mając, przepraszam panie profesorze, wejdę w słowo, mając od kilku lat wojnę u naszego wschodniego sąsiada, czyli Ukrainie, żeby przejść do, do tego, co jest współczesne.
jest słynne powiedzenie past, pastora mm, z Dachau, Niemöllera, który powiedział: przyszliście po socjaldemokratów, ja powiedziałem, że ja do nich nie należę. Przyszliście po komunistów, nie byłem komunistą. Przyszliście po Żydów, nie, nie byłem Żydem. Teraz przyszliście po mnie i o mnie się już nikt nie upomniał. To jest przesłanie przez człowieka, który jest w obozie i który ma świadomość, że póki mógł reagować, był obojętny, nie reagował. I w końcu sam się stał y, ofiarą y, ostracyzmu, nienawiści. I myślę, że to, co cokolwiek się dzieje na świecie, nawet tak daleko jak w Australii, powinno dotyczyć nas, na, nas każdego. My lekarze mówimy, że każda śmierć naszego pacjenta mnie umniejsza. Niekoniecznie tego, którego ja leczyłem, również tego, którą leczył mój kolega. To jest przegrana mojego zawodu, medycyny, ale też przegrana ludzkości, że jeszcze wiele rzeczy nam się nie udało poznać, przeciwdziałać zagrożeniom, również zdrowotnym.
Profesor Aleksander Bartłomiej Skotnicki, gość Poranka Dwójki. Bardzo dziękuję za tę opowieść. Państwa zachęcamy do tego, by być dziś w Muzeum Historii Żydów Polskich Polin na, na tym spotkaniu, wysłuchać opowieści, także sięgnąć do niej. Arka, opowieść o życiu i przetrwaniu. To książka, tam, tam osobiste relacje naszego gościa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.